Drzwi kościoła świętego Wojciecha na rynku głównym w Krakowie otworzyły się z hukiem, jakby wichura jesienna wtargnęła do środka. Wszyscy zamarli. Panna młoda, w białej sukni jak śnieg na Tatrach, odwróciła się powoli, a jej twarz bladła z sekundy na sekundę. Ksiądz zatrzymał słowa przysięgi w pół zdania. A on stał tam, w białym garniturze, który błyszczał w promieniach słońca wpadających przez witraże, Michał Kowalski, młodszy brat pana młodego. Nie mogę na to pozwolić, powiedział głośno, głosem drżącym, ale stanowczym. Kościół chylił się szeptami, jak fala na Bałtyku. Brat, Tomasz, stał przy ołtarzu, twarz czerwona z wściekłości i niedowierzania. Michał, co ty wyprawiasz? Wynoś się. Ale Michał nie ruszył się. Patrzył prosto na Tomasza, oczy pełne bólu, który tłumił latami. Nie możesz się z nią żenić, bo... Bo to ja cię kocham. Od zawsze. Nie jako brat. Cisza była tak gęsta, że słychać było bicie serc. Rodzice na pierwszej ławce zbładli, matka chwyciła się za krzyżyk na szyi. Goście szeptali, co on powiedział? Panna młoda, Anna, cofnęła się o krok, łzy spływające po policzkach. To był dzień, który miał być najszczęśliwszym w życiu Tomasza, ślub w starym kościele, wesele w dworku pod Krakowem, rodzina zebrana po latach rozłąki. Michał zniknął pięć lat temu. Wyjechał do Warszawy, zerwał kontakty, wymazali go z rodzinnych albumów, jakby nigdy nie istniał. Nie mamy syna geja, powiedziała matka wtedy, gdy przyznał się w wieku dwudziestu lat. Ojciec milczał, ale spojrzenie mówiło wszystko. Tomasz, starszy o trzy lata, bronił go wtedy, ale później. Później milczał też. Michał wyjechał, by nie ranić, by nie burzyć rodziny. Pracował jako grafik w stolicy, spotykał mężczyzn, ale nikt nie wypełnił pustki po bracie, nie bracie biologicznym, ale po tym, kim Tomasz dla niego był. Teraz wrócił. Bo dowiedział się o ślubie. Bo nie mógł pozwolić, by Tomasz żył w kłamstwie. Wiem, że czujesz to samo, dodał Michał, podchodząc bliżej ołtarza. Goście wstawali, niektórzy wychodzili, inni patrzyli jak na dramat filmowy. Tomasz zacisnął pięści. Jesteś chory. Wynoś się, zanim cię wyrzucę. Ale w oczach Tomasza błysnęło coś innego, strach, wspomnienie. Te noce w dzieciństwie, gdy spali w jednym łóżku w starym domu w podkrakowskiej wsi, szepty o marzeniach, dotyk, który był niewinny, ale później. Później stał się czymś zakazanym. Tomasz zawsze wiedział. Uciekał w relacji z kobietami, w pracę jako architekt, w plany rodziny. Anna była idealna, miła, z dobrej rodziny, nauczycielka w szkole. Ale kochał ją jak siostrę, nie jak żonę.
Michał zatrzymał się metr od ołtarza. Jeśli mnie kochasz choć trochę, nie przysięgaj jej. Nie krzywdź jej, nie krzywdź siebie. Kropka. Anna płakała cicho, zrozumiała wszystko w jednej chwili. Tomasz. To prawda? Zapytała drżącym głosem. Tomasz spojrzał na nią, potem na brata. Świat się zawalił. Rodzice wstali, matka krzyknęła, Boże, ratuj. Ojciec podszedł i chwycił Michała za ramię. Wynoś się, hańbo. Ale Michał nie ustąpił. To był moment prawdy, który tłumił w sobie latami. Wyjazd do Warszawy był ucieczką, ale też odrodzeniem, poznał tam przyjaciół, którzy akceptowali go takim, jakim jest. Pracował w agencji reklamowej, mieszkał w małym mieszkaniu na Mokotowie, chodził na Marsze Równości. Ale tęsknota za Tomaszem nie minęła. Gdy zobaczył zaproszenie na ślub na Facebooku Anny, serce mu pękło. Teraz stał tu, w białym garniturze uszytym specjalnie na tę okazję, symbol czystości uczuć, nie kpin. Kościół opustoszał powoli, goście wychodzili w szoku. Anna zdjęła welon i wyszła, nie mówiąc słowa. Ksiądz westchnął głęboko. Tomasz podszedł do brata. Dlaczego teraz? Dlaczego nie mogłeś milczeć? Wyszeptał. Michał dotknął jego ramienia. Bo milczenie nas zabijało. Ciebie też. Wyszli z kościoła razem, pod deszczem, który nagle spadł. Rodzina patrzyła z oddali, z mieszaniną gniewu i żalu. To był początek burzy, która miała zmienić wszystko. Michał i Tomasz spacerowali po plantach, mokrzy, milczący. Pamiętasz jezioro w Mazurach? Zapytał nagle Michał. Tam, latem, gdy mieliśmy po szesnaście lat. Pływaliśmy nago, śmialiśmy się. Tomasz zatrzymał się. Nie mów o tym. Ale głos drżał. Pamiętał. Tamten pocałunek, ukradkowy, w wodzie. Pierwszy i ostatni. Potem wstyd, strach przed Bogiem, rodziną, sobą. Boję się, przyznał Tomasz. Całe życie się boję. Michał objął go delikatnie. Ja też się bałem. Ale ucieczka nie pomaga. Deszcz ustał, słońce wyszło. Siedzieli na ławce, jak dawniej. Opowiadali o latach rozłąki, Michał o życiu w Warszawie, o samotności, o nadziei. Tomasz o narzeczeństwie z Anną, o presji rodziny, o pustce w sercu. Gdy wieczór zapadł, Tomasz powiedział, zostań na noc. Porozmawiamy.
Michał kiwnął głową. W hotelu pod Wawelem, w pokoju z widokiem na Wisłę, siedzieli do świtu. Nie dotykali się, tylko mówili. O miłości zakazanej, o strachu, o przyszłości. To był pierwszy krok. Burza minęła, ale droga do akceptacji dopiero się zaczynała. Następnego dnia Kraków budził się w jesiennym słońcu, ale dla rodziny Kowalskich świat stał na głowie. Matka, Halina, dzwoniła do Tomasza co godzinę, błagając o powrót do domu, o przeprosiny Anny, o zapomnienie. Ojciec, Jan, milczał, jak zawsze w kryzysach, palił papierosa za papierosem na balkonie starego mieszkania na Kazimierzu. Tomasz nie odbierał. Siedział z Michałem w kawiarni na Floriańskiej, pijąc kawę w milczeniu. Co teraz? Zapytał wreszcie. Michał wzruszył ramionami. Nie wiem. Ale nie żałuję. Anna przysłała wiadomość, potrzebuję czasu. Ale dziękuję, że przerwałeś. Czułam, że coś jest nie tak. Tomasz poczuł ulgę i winę jednocześnie. Wrócili do hotelu. Michał opowiadał o swoim życiu, o przyjaciołach w Warszawie, o paradach, o terapii, która pomogła mu zaakceptować siebie. Tomasz słuchał, zafascynowany i przerażony. Jak ty to wytrzymałeś? Sam? Nie sam. Miałem ludzi, którzy rozumieli. Wieczorem spacerowali po Wawelu. Zamek świecił w zmierzchu, turyści zniknęli. Siedzieli na murach, patrząc na Wisłę. Pamiętasz, jak chodziliśmy tu jako dzieci? Powiedział Tomasz. Marzyliśmy o podróżach. Michał uśmiechnął się smutno. Marzyłem o tobie. Kropka. Tomasz dotknął jego dłoni. Pierwszy raz od lat. Prąd przeszedł przez ciało. Ja też. Ale bałem się. Objęli się ostrożnie, jak gdyby świat mógł się zawalić. Pocałunek przyszedł naturalnie, delikatny, pełen lat tęsknoty. Smakował słoną ełzetą. Ale rzeczywistość wróciła szybko. Rodzice wezwali Tomasza do domu. Przyjedź sam, powiedziała matka. Poszedł. Dom na Podgórzu pachniał bigosem, jak zawsze. Matka płakała, ojciec siedział sztywno. Co ty narobiłeś? Hańba na całą rodzinę. Tomasz próbował tłumaczyć. Kocham go. Zawsze kochałem. Matka krzyknęła, to grzech. Choroba. Ojciec wstał. Wynoś się. Obaj się wynoście.
Tomasz wyszedł, serce ciężkie. Zadzwonił do Michała, nie chcą mnie, kropka. Michał czekał w hotelu. Zostań ze mną. W Warszawie jest miejsce. Ale Tomasz wahał się. Praca w Krakowie, przyjaciele, przyzwyczajenia. Daj mi czas. Tydzień minął w napięciu. Spotykali się potajemnie, spacery po bulwarach wiślanych, kino w starym kinie na Starowiślnej. Każdy dotyk był odkryciem, każdy pocałunek ryzykiem. Anna spotkała się z Tomaszem. Nie nienawidzę cię. Rozumiem. Bądź szczęśliwy. Ulga. Ale rodzina nie odpuszczała. Kuzyni dzwonili, plotki rozchodziły się po mieście. Bracia Kowalscy. Skandal. Michał czuł winę. To przeze mnie, kropka. Tomasz pokręcił głową. Nie. To przez lata kłamstw. Postanowili wyjechać na weekend do Mazur, do tego jeziora z wspomnień. Wynajęli domek nad Śniardwami. Jesień malowała lasy złotem, woda była spokojna. Tam, wieczorem przy kominku, kochali się pierwszy raz. Delikatnie, z lękiem, ale z miłością głęboką jak jezioro. Łzy mieszały się z uśmiechami. Wreszcie wyszeptał Tomasz. Rano pływali nago, jak dawniej. Śmiali się, wolni. Ale powrót do rzeczywistości bolał. Tomasz stracił kilku klientów, plotki dotarły do pracy. Michał proponował przeprowadzkę. Może Gdańsk? Nowe. Tomasz kiwnął głową. Tak. Razem. Ale przedtem konfrontacja z rodziną. Spotkali się w domu rodziców. Michał też przyszedł. Matka płakała, ojciec milczał. Nie zmienimy się, powiedział Tomasz. Ale kochamy was. Ojciec wstał. Jeśli odejdziecie, nie wracajcie. Ból był ostry. Ale trzymali się za ręce pod stołem. Wyszli. Deszcz padał znowu. W pociągu do Gdańska siedzieli blisko. Nowe życie czekało, morze, wiatr, wolność. Gdańsk przywitał ich słoną bryzą i mewami nad Motławą. Wynajęli małe mieszkanie na Starym Mieście, z widokiem na żuraw. Michał znalazł pracę w agencji, Tomasz zaczął freelance jako architekt. Pierwsze miesiące były jak honeymoon, spacery po plaży w Brzeźnie, kawy w kawiarniach na Długim Targu, noce pełne czułości. Odkrywali się na nowo, bez strachu. Ale tęsknota za rodziną gryzła. Tomasz dzwonił do matki czasem, ale rozmowy były krótkie, pełne żalu. Kiedy wrócicie do normalności? Pytała. To jest nasza normalność, odpowiadał.
Michał miał łatwiej, jego przyjaciele z Warszawy przyjeżdżali, akceptowali. Zapoznali Tomasza z społecznością, spotkania w klubach, marsze. Tomasz bał się na początku. A jeśli ktoś z Krakowa zobaczy? Ale powoli otwierał się. Trzymanie za rękę na ulicy, małe zwycięstwo. Zima przyszła szybko. Śnieg pokrył Trójmiasto. Bożonarodzenie zbliżało się, pierwsze bez rodziny. Postanowili spędzić je sami, Wigilia z barszczem, prezentami. Ale smutek czaił się. Sylwestra na plaży w Sopocie, pod fajerwerkami, Tomasz powiedział, chcę być z tobą zawsze. Michał uklęknął na śniegu. Wyjdziesz za mnie? Kiedyś, gdy będzie można. Łzy szczęścia. Wiosną Tomasz dostał dużą zlecenie, projekt hotelu nad morzem. Sukces. Ale telefon od matki, ojciec chory, serce. Pojechali do Krakowa. Szpital na Prądniku pachniał dezynfekcją. Ojciec leżał blady. Synu. Powiedział słabo. Tomasz płakał. Michał czekał na korytarzu. Matka podeszła. On pytał o ciebie. O was. W sali ojciec chwycił rękę Tomasza. Przepraszam. Bałem się. Michał wszedł nieśmiało. Ojciec spojrzał. Ty też. Synu? Kiwnął głową. Ojciec uśmiechnął się słabo. Bądźcie szczęśliwi. To było przebaczenie. Ojciec wyzdrowiał powoli. Matka dzwoniła częściej, pytała o Gdańsk. Latem zaprosili ich nad morze. Nieśmiało przyjęli. Spacer po plaży, matka trzymała się za ramię Tomasza, ojciec rozmawiał z Michałem o architekturze. Trudno mi, przyznała matka. Ale widzę, że jesteś szczęśliwy. Tomasz objął ją. Dziękuję. Anna wyszła za mąż za innego, przysłała życzenia. Życie toczyło się praca, podróże do Berlina, Paryża, gdzie mogli być sobą otwarcie. Ale w Polsce zmiany powoli przychodziły, marsze większe, akceptacja rosła. Lata mijały. Gdańsk stał się domem. Michał awansował, Tomasz otworzył własną firmę. Kupili mieszkanie większe, z ogrodem na Oliwskim. Przyjaciele, pary jak oni, single, heterycy tworzyli rodzinę wybraną. Wakacje w Bieszczadach, Tatry zimą. Ale tęsknota za Krakowem wracała. Rodzice starzeli się. Matka akceptowała powoli, dzwoniła do Michała: synku.
Ojciec opowiadał wnukom kuzynów o dwóch synach. Nie mieli dzieci, ale adoptowali psa, labradora o imieniu Wisła. Życie spokojne, pełne miłości. Ale dramat wrócił, Michał zachorował, depresja po stracie przyjaciela z Warszawy. Tomasz opiekował się nim, jak kiedyś marzył. Terapia, wsparcie. Wyszli silniejsi. Podróż do Mazur znowu, tym razem z rodzicami. Jezioro, domek. Opowiadali historię. Matka płakała ze szczęścia. Konflikty zewnętrzne, konserwatywni politycy, marsze atakowane. Ale stali razem. Tomasz zaangażował się w aktywizm. Michał malował, jego obrazy o miłości sprzedawały się. Wystawa w Gdańsku, rodzice przyjechali. Duma w oczach. Anna odwiedziła z mężem i dzieckiem. Przyjaźń odnowiona. Życie pełne. Ale wspomnienia ślubu, śmiech przez łzy. Najlepsze, co zrobiłeś, mówił Tomasz. Finał, ślub symboliczny nad morzem, z przyjaciółmi, rodziną. Przysięgi, łzy. Żyli szczęśliwie, walcząc o prawa. Miłość zwyciężyła. Koniec burzy, tęcza nad Bałtykiem.